Witam. W dzisiejszym filmie pokażemy Państwu kamerę nx189, kamerę Full HD instalacyjną na taśmie. Jest to kamera z większą baterią akumulatorową, tutaj, która pozwala na pracę w granicach do 24 godzin. W zestawie znajduje się bateria, pilot, przewód, instrukcja angielska, guziki i również oczywiście kamera. Oczywiście instrukcja, jeżeli chodzi o angielską, to wersja papierowa, nasza jest cyfrowo wysyłana w formie mailowej oraz ten film również będzie filmem tutaj pomocniczym do obsługi sprzętu. Dobrze, w pierwszej kolejności na pewno musimy połączyć baterię razem z kamerą. Aby to zrobić, musimy połączyć, tak jak jest wskazywany kolor taśmy tutaj przewodów, czyli czarny do czarnego, czerwony do czerwonego. Dociskamy i bateria została połączona razem z kamerą. Jako że dane obecne modele kamer, które do nas dotarły, mają troszeczkę nietypowy sposób obsługi, jeżeli chodzi o suwak, to urządzenie należy ładować na pozycji on, czyli przesuniętej w prawo. Jest to wtedy kamera wyłączona, gdy jest na off, jest włączona. No jest to dość nietypowe wybranie trybu pracy przez producenta. Zostało to jakby pomylone w obydwie strony, także warto o tym pamiętać na starcie sprzętu. Dobrze, gdy kamera oczywiście została naładowana, mamy przesunięty suwak. Ja na razie sobie ją wyłączę ze względu na to, że będziemy wkładać kartę. Ok, kamera została wyłączona, czyli przesunięty suwak. I teraz pokażę Państwu, jak włożyć kartę pamięci. Kamera obsługuje kartę do 128 GB maksymalnie. Ja osobiście zalecam stosowanie karty minimum 32 GB, ze względu na to, że tutaj pliki są bardzo dużej rozdzielczości, ze względu, że nie mają praktycznie żadnej kompresji, także one będą dość duże. No tutaj jedna minuta nawet może zajmować w okolicach 5 giga, także tutaj jest to dość duży, duży element. Także tutaj, żeby włożyć kartę, należy, tak jak teraz sobie położyłem kamerę, przesunąć suwak tutaj ze slotu w prawą stronę, nam się tutaj on otworzy. Wkładamy kartę zgodnie z wycięciem, tak jak tu. Sprawdzamy, czy wszystko się zgadza, czy jest dobrze włożona. Zamykamy. Jeżeli czujemy opór, musimy sprawdzić, czy na pewno karta została włożona prawidłowo. Jak widać, u nas jest włożona prawidłowo. Dociskamy palcem i przesuwamy tutaj suwak, dokładnie slot w lewo, tak żeby, czyli w kierunku obiektywu, taśmy, kamery, tak żeby została ona zamknięta. W tym momencie ona nam się nie buja, jest zamknięte. Ok, gdy już mamy kamerę gotową, czyli uruchomioną w ten sposób, możemy ponownie ją uruchomić, czyli przesunąć suwak w pozycję off. Ja sobie to przesunę.
OK. I możemy teraz rozpocząć rejestrację, czyli ja sobie ją położę w tym miejscu. Wyjmę sobie pilot. To jest pilot radiowy, także on działa na dość sporą odległość, nawet do kilku metrów. Oczywiście czym bliżej kamery, tym lepiej, bo mamy zawsze pewność, że kamera została uruchomiona i dany tryb został wybrany. Dobrze, odwrócę sobie tutaj w ten sposób, żeby było widać, że kamera jest aktywna i przytrzymuję przyciskiem A w celu uruchomienia kamery. Jak Państwo słyszą, kamera mi zawibrowała oraz zaświeciła się światłem stałym na czerwono. Oznacza, że jest w trybie czuwania, czyli czeka na wybór trybu. Uruchamiamy tryb przyciskiem B. Czasami trzeba to odczekać chwilę, dopiero uruchomić, żeby się rozpoczęło. Tak jak teraz mieliśmy tam w granicach 10-15 sekund przerwy pomiędzy uruchomieniem. Dioda zamigała, wibracja ustała, co oznacza, że kamera w tym momencie rejestruje w trybie ciągłym. Żeby zakończyć nagrywanie przyciskiem B zastopujemy, ponownie świeci nam się dioda. Przyciskiem C, gdy oczywiście świeci nam się na stało dioda, bo to jest ten tryb, z którego zawsze musimy wychodzić, tak? Bo to jest tryb standby, czyli w tym momencie ona oczekuje na wybór trybu. Przycisk C powoduje zrobienie zdjęcia, ona mignie i się zapali ponownie. Przycisk D po kliknięciu dłuższym, tak jak Państwo widzieli teraz, dopiero za drugim razem kamera zawibrowała, zareagowała. W tym momencie uruchomiona została nagrywanie w trybie detekcji cyfrowej ruchu, czyli w momencie, kiedy urządzenie wykryje ruch przed obiektywem, rozpocznie nagrywanie wideo. To nie wydłuża czasu pracy baterii, to jedynie zmniejsza zużycie karty pamięci i taka detekcja wymaga około 3 minut bez ruchu, żeby rozpoczęła ten zwany tryb czuwania i przełączenia się w daną opcję oczekiwania na ruch. Gdy wykryje kolejny ruch, wtedy ona rozpocznie nagrywanie i przełączy się potem znowu w tryb czuwania, czyli będzie mogła oczywiście pracować w tym trybie aż do rozładowania akumulatora. Także teraz wyłączę ten tryb. Przyciskiem tutaj D też nie reaguje, więc B sobie zrobię, żeby na pewno zarejestrowała sobie tę opcję i ponownie uruchomię tak, żeby nam się zaświeciło. OK, i w tym momencie jeszcze mamy tak zwaną rejestrację w jakości Full HD, czyli przytrzymujemy długo przycisk C, kamera zawibruje i zgaśnie. Oznacza, że w tym momencie rozpoczęła rejestrację w trybie Full HD, czyli w tej wyższej rozdzielczości, czyli pliki też będą wtedy większe. Żeby zakończyć, oczywiście musimy tylko kliknąć raz, kamera znowu zaświeci światłem stałym i możemy wyłączyć kamerę, czyli przejść do takiego trybu do wyłączenia urządzenia, długo przytrzymując przycisk A. Ona zawibruje, zgaśnie, zapali się, co oznacza, że w tym momencie można już ją wyłączyć tutaj suwakiem z tyłu.
Ja sobie ją wyłączę i możemy przejść, pokażę, że wyłączona, czyli na pozycji off, przepraszam, na pozycji on, co oznacza w tej kamerze akurat wyłączenie kamery. No niestety zostało to pomylone przez producenta i on to jest wyłączenie, a off to jest włączenie. W tym wypadku akurat. I teraz po prostu wyjmujemy kartę poprzez przesunięcie suwaka do prawej, akurat w tym, jeżeli obiektyw jest po lewej, otwarciu klapki i wyjęciu karty. Jeszcze poinformuję, że jeżeli chodzi o kwestię zgrywania danych, najlepiej wyjąć sobie właśnie kartę, tak jak teraz ja to zrobiłem z kamery, przełożyć do jakiegoś adaptera, żeby zgrać sobie dane. Można oczywiście również to zrobić poprzez podłączenie kamery, gdy jest włączona, czyli na pozycji off do komputera i przytrzymaniu przycisku A, jeżeli dobrze pamiętam, bądź w niektórych komputerach ona samoczynnie się uruchomi jako dysk przenośny, więc wtedy też dane można zgrać, ale najwygodniej i najszybciej jest poprzez po prostu wyłączenie kamery i podpięcia i wyjęcia karty i przełożenia jej do adaptera. Jeżeli chodzi o kwestię kart pamięci, to karty powyżej 32 GB, czyli 64 oraz 128 wymagają specjalnego formatowania, które jest oczywiście opisane w instrukcji oraz programie, który tam jest opisany. Nie każda karta będzie tego wymagała, natomiast wiele z kart może to wymagać do poprawnej pracy. Myślę, że to będzie wszystko. Za chwilę pokażemy, jak ustawić daty na urządzeniu oraz jak wygląda obraz wideo. Także możemy przejść teraz w takim razie do dalszego etapu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, test, test, test kamery. Jakość Full HD, kamera NX189, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, test, test, test dźwięku, test wideo. Rejestracja Full HD, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zapalone światłem, test wyłączone światłem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Test, test, test. Kamera Full HD.